Witamy Was serdecznie, tu bilon Hemp Gru.
Żary J L B.
Zapraszamy Was do nowo otwartego Hemp Shopu w Warszawie przy Dąbrowskiego pięć A dwunastego grudnia.
Premiera D V D z trasy koncertowej.
Hemp Gru droga. W nowej odsłonie Hemp Shopu znajdziecie produkty firm, oczywiście diil, a także Metoda, firma J P, R P K, Dixon trzy siedem, Rychu Peja, N N. Już niedługo u nas na ścianie również pojawi się limitowana edycja butów, do tego Montana Cans, najtańsze puszki w mieście. Sprawdźcie to, nie ma żadnego farmazonu. Zapraszamy Was do nas. Tu znajdziesz prawdziwe produkty ekip, które budują kulturę hiphop. Sprawdźcie to sami właśnie tu. Hemp Shop.
Zapraszamy serdecznie.
Bądźcie z nami. Hemp Gru J L B.